Siemka, krótki filmik z ganiania. Tu sobie ganiam, tu mulemansy, a nie widać pod słońce oczywiście na dachu. Tam moje. Tam idą moje. Mulemansy nie chcą chodzić, więc nie ganiam ich na siłę. Tu same siwe pocztowe, tu jakiś idzie też, nie wiem, czyj to jest. Chwilę ich zgoniłem, po pracy jestem, więc mówię, niech se pochodzą z pół godzinki. Ładnie sobie pracują. Wtedy co jastrząb mnie atakował. Brakuje mi jednego samca. Wszystkie reszta gołębi się zeszły. Jednego siwego samca mi brakuje. No ale trudno. Fajnie pracują, są głodne. Puszczone są od razu po pracy. Niekarmione były, tylko rano dostały ziepko. Więc są głodne, ładnie pracują. Nie ma tragedii. Taki króciutki filmik, żeby pokazać wam po pracy ładna pogoda, to się gania troszeczkę. Mówię, nie będę ich długo męczył. Około pół godzinki pochodzą i dam im siadać. Nie ma co. O, tam widzę sąsiad. Tam widzę sąsiad troszkę zgonił. O, może przyjdą. A chyba u sąsiada już siadły, nie widać. O, tu coś odłącza. Ja to nie mój chyba. No, nie mój.
A, idzie. I co dzień tak, co dzień taka młocka samolotami. Oczywiście zakręci. <laughs> Helikoptery, samoloty, no nad nami niestety co dzień. Co dzień. O, jakiś biały widzę. Odłączył też. Dobra, 4 minutki nagrane. Idę na razie karmić, jak nie siądą, to jeszcze coś dogram. A jeśli siądą, no to już nic nie będę nagrywał. Rzucę taki króciutki filmik, że coś tam się dzieje jednak. Po 20 minutach ptaki siadły. Nie ma ich dużo, 30 chyba 5 sztuk zostało. Będziemy je wpuszczać, żeby pojadły trochę. No chodźcie. I teraz wchodzimy. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chyba nie wszystkie głodne, tu niektóre siedzą jeszcze. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. To już tam wpierdzielają niektóre. Bo tam jest jeden nie mój. Jest taki ciemny gołąbek. Chodź, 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 chodź. Jakiś ciemny, ale nie wiem, to nie mój gołąb. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Zresztą też nie ma mojej zapinki, mojego znacznika.
Chodź, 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 chodź. Dobra, wszystkie wskoczyły. Tam jest ten obcy, dokładnie na środku dachu. Tu jeszcze samiczka, ona zawsze późno wchodzi. Dobra. Dziękuję bardzo serdecznie za wszystkie subskrypcje, bo ostatnio bardzo dużo ich przybyło. Bardzo dziękuję. Dzięki za wszystkie lajki pod filmikami. Dzięki za te łapki w dół. To znaczy, że też się chyba podoba. Jeszcze raz dziękuję za wszystko. Pozdrawiam wszystkich. Cześć.